Witam wszystkich bardzo serdecznie już w szóstym odcinku z gry Team Fortress 2. Jest ze mną, jak pewnie już wiecie, Ratchet 512, tak?
Tak. Siemaneczko.
No, od zawsze.
Tylko teraz się razem nie przywitamy, bo ja już lecę po te zasoby itp.
No, teraz nie możemy przegrać, bo to masakra będzie.
itd.
Kolejny raz przegrywamy, nie ma tak.
Nie, działko, działko, działko!
Ale mi zagowało teraz. Z góry przepraszam za to.
Ej, działko tak wzięło. I mi ten.
Dobra, mam pomysł, mam pomysł.
I podkradli. Nie no, podkradli mi moje materiały.
Jak pewnie wiecie, już w dzisiejszym odcinku używam klasyka. Zobaczcie, jaka to jest snajperka. Ja niezbyt lubię grać snajperem ogólnie, tylko z łukiem, jeśli jest. O, zginąłem. Nie, nie, to jest żałosne. Nie. Nie dla mnie ta postać. No to może jeszcze raz zróbmy Demoman Power i spróbujemy.
A, Demoman mnie goni! Ała.
A ja koleś ma fajną czapkę. Chciałbym taką. Ładnie to wygląda ogólnie z tym kołnierzem.
Szukam ciebie, jak jeszcze zdążę. Okej, zdążę.
Ja się respię, ale jestem już.
No jak jeszcze mam 8 sekund.
No dobra. Ja teraz ogólnie poszukuję bardzo perskiego miecza, więc jeśli byście, nie wiem, mieli jakiś perski miecz na zbyciu, to ja bym chętnie mógł kupić za jakąś broń albo, nie wiem, za jakiś metal, jakbyście chcieli. No. Tylko na tą porę nie mogę się wymieniać, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, Steam Guard i takie sprawy. Patrzcie, co ja tam robię.
Mam tego miecza.
Masz?
Nie.
No, ja już myślałem. Nie wiem perskiego. Z osób, które się pytałem.
Znasz?
No. A taka jedna osoba, którą mam znajomych właśnie na Steamie, chce, żebym jej dał łuk bloczkowy.
Chyba pocisnę
No to nie, no to nara. Nie da.
A to po to ci łuk bloczkowy, tak?
Nie, ja chcę ogólnie grać łukiem bloczkowym i ja powiedziałam, że właśnie będę miał ten łuk bloczkowy, no ale nie, ja mu nie dam. Łuk bloczkowy jest zarąbisty. Strasznie mi się podoba ta broń. Jedna z moich ulubionych.
No ja ją właśnie mam.
No, ma właśnie ręk. A ja mam klasyka. Ahaha. To
Ja no jestem pyrką w bazie zła.
W bazie zła? Co?
No to jest baza czerwonych. Jak pięknie zniszczyłem mu działko i został. Później mnie wysadził gościu.
Już koniec?
Jak to?
Przegrana? O Jezu.
Jak to?
Nie, to jest masakra. Ja właśnie nie wiem jak to. Nawet nie zauważyłam, kiedy przegraliśmy.
Ja też.
O, moje palce.
Oni to jednak bardzo ogarnięta drużyna.
No kurde, muszę wziąć skauta, bo nie da rady. Z moim buzownikiem.
Dawaj, ciśniemy razem z skautami, dawaj.
Dobra.
Chodź ze mną.
Uwielbiam buzownik jako broń, tak ogólnie.
Gdzie ty jesteś?
Nabiegłem już.
No dobra, to już też biegnę.
Polecam go każdemu skautowi, bo mi się naprawdę nie podoba. Zresztą, no, zresztą za chwilę mogę wam powiedzieć, jakie ono ma statystyki.
Mam busownik. Też mam busownika.
No masz. Ale jeszcze od buzownika lepszy jest ten Babyface coś tam.
No.
A ty masz już.
Ja piję Krito Colę i lecę, bo chcę, bo życie jest złe.
O, to jest. Czekaj.
Suń się. Suń się. Przesuń. Ała. Jeszcze raz tam muszę dojść i wtedy ten. Ja to wtedy użyję Krytokoli.
Czekaj.
A widzieć, że ty tu koksisz.
O kurde.
<laughs> I jak się zdjął snajper.
Zestrzelił mnie. Z łuku właśnie. Sorry ogólnie, gdy właśnie jest jakaś akcja i mało mówię, bo właśnie za bardzo się skupiłem.
Ciekawe.
Nie ma zbytnio podzielnej uwagi. W grach przynajmniej. Bo w innych rzeczach na przykład, że mogę sobie robić zadanie domowe, wiem, że to nie jest temat na wakacje, ale powiem wam, że na przykład mogę sobie robić zadanie domowe i słuchać muzyki, albo nie wiem, nawet oglądać.
Ej, no, nasze tajne materiały zostały podniesione.
Wiem. Idę zabić gościa.
Ej, to dawaj leć tam zaś do tej bazy.
Jakie bazy?
No tam do... Ej, a z Kritokolą można sobie wziąć ten?
Co?
Spróbuję.
Ała!
A.
Zabiłem jakiegoś koleśka.
Dobra, ja tu jestem. Ej, help me, help me! Leć tam do tej...
Czekaj, bo ktoś tu.
Tu, bo ja...
Szpieg jest. Okej, mam lecieć, no.
No tam przy tej ich bazie to...
Okej, lecę.
Help me, bo tutaj mnie... Jestem na dachu, mam 50 HP. Mnie tutaj bombami wszystkimi strzelają. Jeszcze tam, jeszcze dobra.
Fuck.
No.
Nie, to jest takie porażka totalna. <gasps> Jest, mam nową broń. Prawy bizon. Ha. Deal with it. Kurde.
Prawy bizon to...
Do Soldiera ten dziwny karabinek, co strzela. Pistolet znaczy się. To podobne do wyżynaczki Krów 5000.
A, prawy bizon, to ja już go dawno mam.
No, bo to maniak. Zauważyłem, że w każdym odcinku to mówię, kim jest Remik.
Tak, w każdym odcinku musisz mnie obrażać.
Ja cię nie obrażam. A skąd?
No wcale, wcale nie, no.
To wy nie wiecie, czy stałe graliśmy razem w Battle Block Theater.
Wcale nie.
Masakra. Ludzie, masakra. Możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście z tego serię, ale nie wiem, jak to wyjdzie.
I może będzie seria z Borderlands 2.
Dokładnie. Żeby jeszcze
Jak tą grę zdobędę.
no, żeby jeszcze przejść tę grę choćby na jakby to powiedzieć, na live może. Nie, no nie na live. No po prostu na YouTubach, żeby nakręcić. Jeszcze przed wyjściem, pewnie jak już wiecie, najnowszej części Borderlands. Będzie to Borderlands Pre-Sequel, w którym będzie zarąbisty, ponieważ z dwóch powodów głównie, że będzie na Księżycu I że będzie można, na pewno to tak, super. Że na pewno będzie można grać najlepszą postacią na świecie, czyli właśnie Claptrapem.
Claptrap.
Claptrap będzie ogólnie z tego, co słyszałem, z tego, co właśnie widziałem, będzie asasynem ogólnie, bo w każdej praktycznie grze, w serii znaczy się, w każdej odsłonie gry, na przykład w jedynce, czy w dwójce, czy na razie dwie są, jedynka i dwójka, to był asasyn, był choćby taki komando, był jeszcze kto?
Trap.
No snajper właśnie, taki porównawczo i
I już nam tutaj nie wezmą tych zasobów, ponieważ tutaj mamy dwa działka obronne.
no, to dobrze.
Ja jeszcze jakiś tutaj gościu. Ja sobie chyba też odpalę robo.
No. I właśnie taki asasyn jak na przykład w dwójce był Zero, to w jedynce była Lilith, którą i tak możemy zobaczyć w dwójce, a nie będę już wam tak spoilerował, masakra.
No też widziałem zwiastun i ciekawi mnie jednak to. Ciekawi mnie, jak to będzie wyglądać.
Zarąbiliście. Uważajcie! Uważajcie, tu jest spy.
Nie, gościu, tu jest zombie!
Tu spy za chwilę będzie.
Lol, gościu, tu jest zombie.
Widziałem szpiega. Dlaczego ja nie lecę do bazy wroga? Jaki ze mnie downy. O, przepraszam.
No ale tylko do naszych. O, ale fajnie gościu, jak fajnie inżynier wygląda.
O, ej no, Remik, jak chcesz go kupić, to koleś właśnie gada, że sprzedaje tego zombie. Chcesz, Remik, to kupić sobie?
Jak on się nazywa?
Nacho Bonde, jakoś tak, nie wiem.
Nacho, jak?
No,
Nacho, Nacho, Nacho. N,
tak, dokładnie.
NK Nacho, a tu dobra. Zaoferuję chyba za to Pomsona.
No i z takich właśnie jeszcze rzeczy, właśnie owego komandera, to właśnie był Roland w jedynce, to w dwójce jest komando Axton, dokładnie. No, tu.
Mógłbyś mi się za to wymienić jakieś te, żeby była jakaś fajna wymiana?
No to daję mu z 5 broni, załóżmy.
Dam jakieś
6 broni. Jakiś tam obojętnie jakich, szajskich.
wszelki coś ty dam mu na przykład wyciekłe mleko.
Wściekłe.
Dam mu jeszcze wstrzymywacz, bo to jest mocne.
No, to mimo, że <laughs> No, ale jeszcze do takich ogólnie spraw pogadankowych to są...
Zapomnij. No nie jest
A co przedawnienie?
przedawnieniu lokasz. No, że ten serię, no wymiana została przy, jakoś ten, no, uległa przedawnieniu.
A przerwanie. <clears throat> No, nie wiem. Nie wiem.
Jeszcze raz zaraz zaoferuję wymianę tutaj.
O Jezu, co ja zrobiłem?
Bo bardzo chcę mieć tego skina zombie.
No. I co? I właśnie pewnie oglądaliście mecz Argentyna-Holandia, ja nie mogłem.
O. Ej, mogę ci dać poskramiacz płomieni, jakbyś chciał.
Nie? A co to było?
Bo mam drugi. No to jest ten topór.
No to dobra. <clears throat> No i pewnie widzieliście już właśnie mecz Holandia-Argentyna.
A stamtąd.
Ja niestety nie wiedziałem, bo u mnie cały dzień padało i burza była na koniec. No i przez to
Ej, no zabij tam tego tam.
właśnie wszystkie kanały były zablokowane. Nie wszystkie, jedynka jakoś. Dwójka super wszystko działa, ale...
Ej, no ja daję za to buzownik. Pozbędę się buzownika tego. Ej, broń chwilę moje działko.
Okej. No i pewnie jak już wiecie, bo to już nagrywam potem, po meczu. Było 1-0 dla Argentyny i tego się właśnie spodziewałem. Z początku jak się obstawiało, kto jest w finale i w ogóle, to właśnie ja już tam obstawiałem, że na pewno Niemcy i Argentyna mogą coś tam ugrać i właśnie ugrali. No. I teraz właśnie na Facebookach i innych takich się ludzie śmieją z łaszewskiego chłopczyka. Widziałeś już pewnie takie coś, Remik, nie? To znaczy Ratchet. <laughs> Takiego chłopczyka, który właśnie był załamany, że Brazylia przegrała 1-7.
No. Możesz.
Teraz się ludzie śmieją z tego, a tak właśnie taka jedna mądra osoba właśnie napisała na Facebooku. A ciekawe, jakby Polacy zareagowali, gdyby przegrali jakiś ważny, ważny mecz na takich mistrzostwach.
Ej, co to jest soda popper?
Nie wiem.
Soda popper. Zobacz.
A nie wiem.
Nie wiem, co to jest soda popper. Hat. A czapka jaką? A to dam ci tą czapkę jedną moją.
To daj. Ja to strzelam.
Dam mu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rzeczy, jedna czapka. Nie, sześć rzeczy, jedna czapka.
Okej. <clears throat> Tylko więcej czapek chcę.
More, hat, more.
To powiedz, że nie. Że sayonara głębie.
Ciebie.
<laughs>
Albo nie, dam mu. Powiedz, że sorry, nie mam więcej.
Sorry, I don't have more.
Jak to jest? Sorry. Okay.
Jaką ty czapkę jemu dajesz?
No. Nie wiem, czy to dobrze napisałem.
No, wakacje, zapomina się wszystko. <clears throat> No. Worę.
Morej, a ja napisałem worę.
Daj mi więcej worę. U, dostał ostro skauta.
Opa, teleporciku. A nie dawaj.
Dam ci jeszcze zamrożonego agenta. 8 broni za jeden skin.
Nie dawaj tak dużo. Za bardzo nie dawaj dużo. Ale się ta gra rozciągnęła, kurde.
Nie wiem. O! On ma ten super zamrożony agent, dobra.
Ale dzisiaj będziecie mieli długi odcinek, moi drodzy. Bo już 12 minut, 13 minuta, a końca na razie nie widać.
No bo...
Na razie dla nich oczywiście przewaga, ale mamy za to już zarąbistą obronę.
Kurczę, co bym mu jeszcze dać, bo ja nie mam nic do inżyniera, mam tylko kieł, a kła nie oddam.
A to nie oddawaj. Jedna HP mi zostało.
Nie, pomocona też nie oddam. Niby nie mam.
Oj, ja wiem, jak nazwie ten odcinek.
Dam ci może jeszcze to, dam ci.
Remik urodzony biznesman.
Jak?
No, Ratchet. No przez pół odcinka już, kurde.
Za... Nie no. 9 broni daję za jeden skin.
Spokojnie, Remik. To tylko kolesiek.
8 broni. Ja muszę to dostać, słyszysz?
To tylko tu.
Muszę.
Ale heada dostałem. Ostrego heada. No, i co mogę jeszcze powiedzieć wam? No, nawet fajny mecz się tutaj robi, tylko oni chyba mają też działka w bazie, więc słabo. Ale mogę tam polecieć, spróbować, może przejmę coś.
On chce jakiś miecz. Sword and they hat.
Sword, czyli miecz i ten hat jakiś. Jakiś hat chcę. Jakąś czapkę.
No to daję mi. Kurczę. Pierdziele.
Jaki?
Miecz już mu dałem. Miecz ma. Ten mur, czapkę też ma.
Czekajcie, ja tu soldierem będę musiał wpaść.
Chyba dam mu jeszcze do tego, do snajpera tą jedną czapkę.
Nie, nie dawaj. Dwie czapki za to?
Dwie czapki, ale on mi chce dać tylko ten efekt Eureki, jak ja mam kieł.
No właśnie.